Załóż swój własny kanał YouTube, a już nigdy nie będziesz się martwić o pieniądze. YouTube to nie tylko platforma do rozrywki, ale potężne narzędzie biznesowe, które pozwoli Ci zarabiać na wiedzy i realnie pomagać innym. W tym filmie pokażę Ci, dlaczego warto założyć swój kanał YouTube już teraz i jak YouTube może zmienić Twoje życie finansowe, nawet z niewielką liczbą subskrybentów. Cześć, tutaj Michał Szczepanek, jeżeli się nie znamy, jestem psychologiem biznesu i twórcą platformy booktube.pl, gdzie publikuję moje wideo, lekcje książek biznesowych i rozwojowych, które czytam. Możesz zobaczyć pod spodem, pod tym filmem teraz link do 30-dniowego wyzwania 30 książek w 30 dni. Dodatkowo pomagam twórcom, ekspertom, specjalistom, którzy chcą monetyzować swoją wiedzę, zbudować ich biznes w internecie. Możesz mnie również obserwować na Instagramie, dołączyć do 100 tysięcy osób. Nie przedłużając, zacznijmy. Większość osób myśli, że aby zarabiać na YouTube, potrzebujemy dużej ilości wyświetleń, dużej ilości subskrybentów, współprac ze sponsorami, afiliacji itd. Jest dużo lepszy model, o którym Ci dzisiaj opowiem. Pierwszy taki mit, z którym musimy się zmierzyć, to to, że potrzebujesz dużej ilości subskrybentów. Jeśli skupiasz się na tym modelu, że chcesz zarabiać na reklamach, jest to prawda. Ale model, który jest dużo lepszy, dużo bardziej satysfakcjonujący i możesz mieć większy wpływ na życie innych ludzi dzięki temu modelowi, to model sprzedaży transformacji. Co mam na myśli? Dziś mamy za dużo wiedzy. Ludzie są przytłoczeni informacjami. Potrzebujemy prostych rozwiązań na skomplikowane problemy. Jeśli jesteś w stanie przeprowadzić kogoś z punktu A do punktu B, a tym punktem A to jest jakieś właśnie poczucie frustracji, niezadowolenia, jakiś problem i to jest punkt startowy, gdzie jest twój docelowy klient i jesteś w stanie pomóc tej osobie przejść do punktu B, gdzie pokona ten problem dzięki twojej wiedzy i wdrożeniu tej wiedzy, czyli ta transformacja, to jest przejście z punktu A do punktu B. Jeżeli jesteś w stanie dostarczyć taką transformację jakiejś osobie, to możesz zarabiać duże pieniądze. A YouTube jest takim miejscem, gdzie ludzie zaczną cię odkrywać. Więc ten model, który daje najwięcej satysfakcji, to sprzedaż własnych produktów cyfrowych. Dlaczego? Mamy największą kontrolę nad tym biznesem, sami ustalamy ceny, sami ustalamy strategię i żadne algorytmy nie mają wpływu na to, czy nasz biznes przestanie działać, czy też nie. Mamy też największy zysk, gdyż nie dzielimy się zarobkami z pośrednikami, wszystko idzie do nas i nie potrzebujemy milionów, tysięcy subskrybentów, wystarczy mała społeczność. O tym, jak to zrobić, dowiesz się już wkrótce. I co najważniejsze, pomagasz realnie zmieniać życie ludzi i to daje prawdziwą satysfakcję.
Więc jeżeli masz produkt cyfrowy, czy to kurs online, e-book, który pomaga komuś zmienić swoje życie, to nie tylko zarabiasz pieniądze, ale też czujesz, że to, co robisz, ma sens i to jest bezcenne. Dla przykładu, jeżeli masz kanał o produktywności, to możesz stworzyć kurs, który pomaga ludziom podwoić ich efektywność. Jeżeli masz kanał o fitnessie, to twój na przykład kurs online może komuś pomóc w schudnięciu 5-10 kilo i odzyskaniu pewności siebie. Jeżeli masz umiejętność uczenia języków, to możesz stworzyć program, który pomoże komuś zacząć wreszcie mówić płynnie w innym języku i tak dalej w różnych branżach. Jestem twórcą Akademii Monetyzacji i tam właśnie w grupie różnych specjalistów, ekspertów i osób, które też zaczynają właśnie rozwijać się jako specjaliści, eksperci, dzielimy się wiedzą na swoich kanałach YouTube, tworząc te transformacje i produkty cyfrowe. Jeżeli jesteś zainteresowany, aby stworzyć właśnie takie swoje programy i produkty cyfrowe, to zobacz pod spodem link do aplikacji do Akademii Monetyzacji. Powiem Ci, jak możemy razem współpracować. Kolejną ważną rzeczą związaną z tym modelem biznesowym, jak zarabiać na YouTubie, to jest to, że nie wypalisz się, bo Twoja praca naprawdę ma znaczenie. Dlaczego w ogóle ludzie spotkają się z czymś takim jak wypalenie? Po pierwsze, gonią właśnie za nowinkami, za algorytmami, za tym, żeby te treści się klikały, żeby miały jak najwięcej wyświetleń, no bo jeżeli współpracują ze sponsorami, mają dużą presję, żeby dowieść jakiś właśnie film lub potrzebują zarobić na reklamach, potrzebują dużej ilości wyświetleń. A produkty cyfrowe zmieniają zasady gry. Tworzysz coś, co przynosi realne efekty, a nie tylko chwilową uwagę i nie musisz publikować non-stop. Jeden twój film może działać przez lata wstecz. Więc pamiętaj, jeżeli działasz tylko i wyłącznie dla pieniędzy, to prędzej czy później się wypalisz. A jeżeli robisz coś jeszcze więcej, czyli te pieniądze pomagają zmieniać realnie życie ludzi, daje ci to możliwość do nagrywania kolejnych filmów, kolejnych kursów, kolejnych materiałów, no to wtedy czujesz spełnienie i tak zwany efekt słodkiej poduszki pod koniec dnia, że to był dobry dzień, wykonałem dobrą robotę. Co więcej, ten model zakłada, że zmieniasz proporcje swojej pracy, czasu pracy, który jest wymagany, aby zarobić pieniądze. Czyli już nie wymieniasz czasu na pieniądze, czyli to twoje produkty, które stworzysz raz, zarabiają przez lata, nawet wtedy, kiedy śpisz. No, w normalnej pracy, sprzedając usługi, pracujesz, zarabiasz. Jeśli nie pracujesz, nie zarabiasz. I mam mnóstwo klientów, którzy są właśnie nauczycielami, korepetytorami, na przykład uczą niemieckiego i chcą już wyjść właśnie z tego błędnego koła, że cały czas muszą pracować, zmonetyzować chcą swoją wiedzę właśnie poprzez produkty cyfrowe i pozyskiwać klientów dzięki YouTube'owi. Więc Podsumowując, YouTube to Twoja wirtualna nieruchomość. YouTube to Twój asystent, który cały czas wyłapuje idealnych klientów na Twoje produkty, na Twoją transformację. Czyli produkty są widoczne dzięki filmom, które ktoś odkrywa, a dzisiaj algorytm YouTube sprzyja szczególnie małym kanałom, które zaczynają, które nie mają dużej ilości subskrybentów, bo YouTube chce, żeby jak najwięcej osób przyszło teraz na tę platformę i chcą dać równe szanse wszystkim. Więc jeżeli zaczynasz od zera, liczba subskrybentów nie ma znaczenia, możesz zacząć zarabiać już w bardzo krótkim czasie, jeżeli stworzysz taki produkt cyfrowy i dotrzesz do odpowiedniej grupy docelowej. O tym wszystkim, jak to odkryć, tę grupę docelową, jak to zdefiniować, nauczysz się właśnie w Akademii Monetyzacji. I jakie są najczęstsze bariery, które właśnie gdzieś tam w naszej głowie są przed rozpoczęciem? Być może masz takie bariery w głowie. Nie mam sprzętu, drogiego sprzętu, żeby zacząć nagrywać. Nie mam studia. A powiem Ci, że wystarczy telefon. Ten film i wszystkie inne filmy, które nagrywam, są nagrywane na iPhone'ie. Wystarczy światło lub po prostu ustawienie się do okna i w miarę ładne tło. <laughs> Co więcej, jeżeli ktoś powie, ja nie umiem montować, to dzisiaj są narzędzia, które praktycznie same za ciebie robią montaż, a co więcej, nie potrzebujesz montować filmów, bo dzisiaj, jak widzisz, te wartości edukacyjne możemy przekazywać bardzo prosto, mówiąc po prostu do kamery, tak jak teraz, bez wielu cięć lub prawie w ogóle bez cięć, nagrywając tak, jakbyśmy robili po prostu live'a. Więc jeśli chcesz budować taki biznes, to musimy go oprzeć o markę osobistą. I YouTube jest do tego świetnym narzędziem, aby pomóc Ci właśnie budować te wirtualne nieruchomości, którymi są Twoje filmy i zainwestować Twój czas w to, co przyniesie Ci największy zwrot Twojego czasu i pomoże też innym ludziom. Jeżeli jesteś zainteresowany tym, aby założyć swój kanał na YouTube lub go rozwinąć i stworzyć właśnie taki system sprzedaży z małą ilością subskrybentów, zobacz, jak to zrobić, klikając tutaj na ten film. Będzie to film na moim drugim kanale, gdzie pokazuję kulisy marki osobistej i zobaczysz, jak zacząć zarabiać na YouTubie, mając niewielką liczbę subskrybentów. A jeżeli jesteś gotowy podjąć współpracę ze mną, to link do Akademii Monetyzacji znajdziesz pod tym filmem. Daj znać w komentarzu, jaką transformację chciałbyś wdrożyć w życie innych ludzi i z jakiego punktu do jakiego punktu chciałbyś ich przeprowadzić, w czym czujesz się dobry, co jest twoją właśnie taką specjalnością, co jest twoją pasją. Jeżeli nie wiesz, co to jest, to zadaj sobie takie jedno pytanie. Kim byłem w przeszłości i jak mógłbym pomóc sobie w przeszłości, na przykład 5 lat temu? Czyli jakie miałem problemy 5 lat temu i być może to jest moja nisza, że teraz już sobie poradziłem z tym, lepiej ogarniam jakieś tematy i mogę uczyć tego innych. Niekoniecznie musisz być ekspertem. Możesz być po prostu o krok dalej niż inni, aby pomagać im zmieniać swoje życie. Czyli ta transformacja nie musi być ogromna, mogą być też mikrotransformacje, które budują w sumie jakąś jedną dużą transformację. Można by dużo gadać, ale to jest właśnie temat, który będziemy poruszać na tym drugim kanale, no i w Akademii Monetyzacji. Do zobaczenia.
Ten tylko.